Mamy już projekt techniczny tych dwóch odcinków. Pierwszy odcinek, który zaprojektowaliśmy między ulicą Swarzewską, rondem wybudowanym kilka lat temu na przedłużenie ulicy Żwirowej i przedłużenie tego projektu w kierunku sklepu wielkopowierzchniowego w Biedronka. Mamy już ten projekt, jest to projekt, który zakłada ciąg pieszo-rowerowy. Ze względu na też drzewa zlokalizowane na drodze Chłapowskiej, których tutaj Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska nie wyraża jakby możliwości, nie ma zgody na ich wycięcie, to musimy jakby ten ciąg połączyć w jedną całość. Niemniej jednak będzie on w pełni jakby funkcjonalny, będzie odpowiednia jakby szerokość, która sprawi, że będzie miejsce zarówno dla pieszego, jak i dla rowerzysty. Mówimy również o tym drugim elemencie projektowym, czyli od ronda na wysokości ulicy Żwirowej w kierunku Chłapowa aż do ulicy Jachtowej. Zamierzamy wybudować osobny ciąg pieszy, osobny ciąg rowerowy, czyli klasyczną ścieżkę rowerową, a także zmienić nawierzchnię. Będzie jakby to kompleksowa przebudowa tego odcinka w drogi Chłapowskiej. W chwili obecnej będziemy uzyskiwać stosowne pozwolenia na budowę na jeden i drugi odcinek. Zakładamy dzisiaj, że będziemy chcieli to w jednym postępowaniu przetargowym zrobić te dwa zadania, żeby te prace budowlane były mniej więcej w tym samym czasie jednego i drugiego odcinka. Jeśli chodzi o termin realizacji, on dzisiaj nie został jeszcze dokreślony. Będzie to pewnie okres kilkunastu miesięcy na samą jakby realizację. Jestem bardzo zadowolony z tego tytułu, że uzyskaliśmy tak znaczące wsparcie rządowe na jeden z tych odcinków. To sprawi, że możemy te dwa odcinki jakby udźwignąć budżetowo i na pewno one są konieczne, niezbędne, ponieważ na tym odcinku, na tych dwóch odcinkach nie ma dzisiaj jakby infrastruktury w pasie drogi, która zabezpieczy tego pieszego w swobodnym jakby przemieszczaniu się między tą ulicą czy do sklepu wielkopowierzchniowego.